Wydarzenia, o których będę opowiadał, miały miejsce w Bydgoszczy. Dorota przyszła na świat 29 stycznia roku 1975. Jest ona kobietą mierzącą około 170 cm. Oczy ma koloru brązowego. Pochodzi z rodziny biednej. Zaraz po skończeniu szkoły średniej musiała udać się do pracy. W latach 90. samotnie wychowywała córkę Patrycję. Pracowała w hotelu City jako barmanka. Tam właśnie poznała 13 lat starszego od niej Leszka Kaźmierskiego. Był on działającym w Bydgoszczy biznesmenem. Odnalazł się w szybko rozwijającej w tamtym czasie branży komputerowej. Założył wspólnie ze swoim bratem Dariuszem firmę. Dorobił się dużego majątku. Kiedy poznał Dorotę, był jeszcze w związku małżeńskim. Jednak ewidentnie ci dwoje mieli się ku sobie. Zakochali się. Zaczęli się ze sobą spotykać. Mężczyzna postanowił rozwieść się z żoną i związać ze sporo młodszą od siebie kobietą. Leszek rozwiódł się z żoną i już niedługo, a dokładniej w roku 1996 on i Dorota wzięli ślub. Zamieszkali w Osówcu. To niewielka miejscowość w województwie kujawsko-pomorskim, w powiecie bydgoskim w gminie Sicienko. Osówiec znajduje się kilkanaście kilometrów od Bydgoszczy. Początki ich związku były fantastyczne. Mężczyzna wspólnie z bratem prowadził firmę, a w tym czasie Dorota zajmowała się domem. On zarabiał na tyle dużo, że nie było potrzeby, by ona również pracowała na etacie. Z czasem część swoich nieruchomości Leszek przepisał na żonę. Nie wiadomo, czy zrobił to z własnej inicjatywy, czy kobieta tę decyzję na nim wymusiła. Był pasjonatem motocykli. Żona na jedne z urodzin kupiła mu Harley'a. Niedługo później Leszek wstąpił do grupy harley'owców i regularnie spotykał się z innymi członkami grupy. Wkrótce kobieta zaszła w ciążę. Wtedy zaczęły pojawiać się kłopoty w ich związku. Należy zaznaczyć, że historia, którą wam opowiem, częściowo jest wersją przedstawioną przez Dorotę i nie ma stuprocentowych dowodów na to, że tak właśnie było naprawdę. Leszek zaczął pić coraz więcej alkoholu. Coraz rzadziej też bywał w domu.
Sporo czasu spędzał w pracy, a po niej wsiadał na motocykl. Między małżonkami dochodziło do kłótni o tę kwestię. Kobieta czuła się niedoceniana przez męża. Kiedy Dorota była w ciąży, doszło do pierwszej sytuacji, kiedy mężczyzna użył względem niej przemocy. Doszło między nimi do szarpaniny. W wyniku tego zajścia kobieta doznała silnego krwotoku. Konieczna była hospitalizacja. Na szczęście udało się jednak uratować ciążę. Tym samym wkrótce na świecie pojawił się ich wspólny syn, Arek. Wydarzenia, o których będę opowiadał, miały miejsce w roku 2008. Wówczas Patrycja miała 16 lat, a Arek 11. Leszek kolekcjonował broń. W domu, w sejfie miał schowany całkiem pokaźny arsenał. Mężczyzna bywał zazdrosny o żonę. Miał obsesję na punkcie obserwowania jej każdego kroku. Chciał ją kontrolować. Wynajął prywatnego detektywa, by ten śledził każdy krok Doroty, zwłaszcza gdy on był w pracy. Z czasem dochodziło do coraz częstszych epizodów zachowań agresywnych. Mężczyzna pił coraz więcej, a kiedy wracał po pracy pod wpływem alkoholu, puszczały mu hamulce. Przemoc nie była regularna. Zdarzało się, że dochodziło do niej raz w miesiącu, a czasem kilka dni z rzędu. Podczas jednego z epizodów wyrwał telefon komórkowy z ręki Doroty i roztrzaskał go o beton. Dochodziło do interwencji policji w związku z epizodami agresji Leszka. Brakowało jednak namacalnych dowodów na to, że mężczyzna bił żonę. W końcu kobieta nie wytrzymała i zdecydowała się odejść od despotycznego partnera. Złożyła pozew rozwodowy. Wówczas Leszek obiecywał, że się zmieni. Prosił ją, by zmieniła zdanie. Potrafił być na tyle przekonujący, że faktycznie zrezygnowała z rozwodu. Choć początkowo wydawało się, że sytuacja się poprawia, to nigdy nie trwało to zbyt długo. Znów zaczęło dochodzić do awantur. Leszek miał pistolet. Zdarzało mu się wyciągać go w trakcie kłótni i grozić żonie, że go użyje, jeżeli ta nie przestanie go prowokować. W 2004 roku Dorota zdecydowała się razem z dziećmi opuścić męża. Na policję złożyła zawiadomienie, w którym oskarżyła męża o znęcanie się nad nią. Udała się do specjalnego ośrodka zajmującego się ofiarami przemocy domowej. Jej pojawienie się tam było dosyć nietypowe. Zazwyczaj w takich miejscach pojawiają się kobiety bez żadnego zabezpieczenia finansowego. Często przychodzą tam z zupełnie niczym.
Dorota natomiast przyszła z dokumentami poświadczającymi o tym, że jest ona właścicielem kilku nieruchomości. Siebie przedstawiała jako ofiarę przemocy. Jej zdaniem mąż wielokrotnie groził jej bronią. Zdaniem Doroty Leszek zażywał jakieś leki, po których jego zachowanie stawało się nieadekwatne do rzeczywistości. Miał ją oskarżać, że ma kilku kochanków, którzy go śledzą i chcą mu zrobić krzywdę. Było to nieprawdą. Sugerowała też, że Leszek molestował jej syna i będzie za wszelką cenę walczył o to, by objąć nad nim opiekę. Mężczyzna szybko odnalazł miejsce, w którym ukryła się jego żona z dziećmi. Syna zabrał ze sobą. Miał on takie samo prawo do opieki nad nim jak Dorota, więc wezwana przez nią policja w związku z tym nie przyniosła żadnego efektu. Arek pozostawał zatem przy ojcu. Dorota nie chciała się zgodzić na taki układ. Jedyną jej szansą było to, że sąd przydzieli jej opiekę nad synem. Ku jej zaskoczeniu okazało się być jednak inaczej. Sąd uznał, że ta rola przypadnie ojcu. W przypadku, gdy mieszkali oni osobno, kontakt z synem ograniczałby się do spotkań raz na jakiś czas. Taka sytuacja była nie do zaakceptowania. W takich okolicznościach kobieta postanowiła razem z córką wrócić do domu, choć stało to w sprzeczności z jej planami uwolnienia się od despotycznego partnera. Wszystko to było zaledwie 2 tygodnie po tym, gdy uciekła z domu. W roku 2005 rodzina przeniosła się do willi na Osowej Górze w Bydgoszczy. Leszek kupił ten dom na licytacji, a następnie wyremontował go i rozbudował. Z sąsiadami nie mieli specjalnie kontaktu. Okoliczni mieszkańcy zdawali sobie sprawę z interwencji policji w wyniku domowej agresji. W tamtym czasie wydawało się, że po tym burzliwym okresie przyszedł czas na uspokojenie. Rodzina znów była w komplecie. Być może był to czas na otwarcie nowego rozdziału w ich życiu. Dorota udała się na studia, na które nie mogła sobie pozwolić po skończeniu szkoły średniej. Planowała się usamodzielnić. Miała już dosyć roli kobiety czekającej w domu na powrót spełniającego się zawodowo męża, który jej nie doceniał. W przyszłości planowała zacząć działać w branży turystycznej. W tym właśnie kierunku chciała się dokształcać. Dorota jest inteligentną kobietą i na uczelni radziła sobie dobrze. Jednak sytuacja między małżonkami nadal była daleka od idealnej. Leszek czas spędzał ze znajomymi. Jedną z zapalnych sytuacji było to, że mężczyzna ze znajomymi chodził do klubu ze striptizem. Choć zdaniem świadków wcześniej zdarzało się, że ona również pojawiała się tam razem z nim.
Po udanej sesji egzaminacyjnej Dorota chciała pochwalić się mężowi zaliczeniem egzaminu. Ten jednak nie odebrał telefonu. Napisała mu więc SMS. Ten odpisał, że nie interesują go takie pierdoły. Był właśnie w klubie ze striptizem i miał ciekawsze rzeczy na głowie. Tego typu zachowanie doprowadzało kobietę do frustracji. Ta pogłębiała się z każdym kolejnym tygodniem. Po kolejnych aktach przemocy Dorota uciekała razem z dziećmi z domu. Leszek łatwo ją jednak odnajdował. Kiedy schowała się u rodziców, godzinami stał pod bramą i dzwonił dzwonkiem. Sprawiał wrażenie męża, któremu zależało na powrocie żony. W końcu Dorota uginała się i faktycznie wracała. Kobieta zwracała się do policji z prośbą o cofnięcie mężowi pozwolenia na posiadanie broni, argumentując to poczuciem zagrożenia dla niej i dla jej dzieci. Zawiadamiała, że Leszek niejednokrotnie groził jej i boi się, że kiedyś te groźby spełni. Jej apele nie przyniosły jednak efektów. Rok 2008. Dorota była wówczas na trzecim roku studiów. Konflikt między nią i jej mężem zdawał się eskalować. Świadkiem scysji były dzieci. Te trzymały stronę matki, ale nie odbierały kłótni jako agresji jednostronnej. Obie strony nie pozostawały sobie dłużne w wyzwiskach. Na początku roku 2008 Dorota dawała znać swoim bliskim, że ma myśli samobójcze. Żaliła się na swoje życie. Chyba nikt nie przypuszczał, że już za chwilę dojdzie do tragedii. Była noc z 29 na 30 stycznia roku 2008. W domu państwa Kaźmierskich rozległ się huk. Zbudził on śpiącą w swoim pokoju Patrycję. Było to około północy. Nastolatka zeszła po schodach na dół. Tam, w salonie, zobaczyła leżącego na kanapie ojczyma. Mężczyzna nie żył. Miał w głowie ranę spowodowaną pociskiem pistoletu. Nigdzie nie było Doroty. Patrycja zeszła do piwnicy, gdzie słyszała jakieś szmery. Tam z bronią w ręku stała jej matka. Była roztrzęsiona i nie potrafiła zamienić z nią nawet jednego zdania. Sprawiała wrażenie, jakby chciała odebrać sobie życie. Nastolatka szybko zabrała jej broń. Okazało się, że chwilę wcześniej Dorota zadzwoniła do swojej matki i powiedziała, że zabiła męża, ponieważ nie mogła tego dłużej znieść. Wkrótce na miejscu pojawiła się policja i pogotowie. Dorota zachowywała się racjonalnie. Nic nie wskazywało na to, by była w szoku. Lekarz zaproponował jej leki na uspokojenie. Ta jednak odmówiła, ponieważ chwilę wcześniej spożywała alkohol i takie połączenie mogło jej zaszkodzić.
Na miejsce przyjechała siostra Doroty, by zabrać z domu dzieci. Śledczy przeprowadzili oględziny miejsca zbrodni. Nie wskazywały one na to, by doszło w tamtym miejscu do szarpaniny. Sposób, w jaki oddano strzał, sugerował, że do mężczyzny strzelono z zaskoczenia. Ani dzieci, ani sąsiedzi nie słyszeli żadnych krzyków poprzedzających wystrzał z pistoletu. Najprawdopodobniej Leszek został zamordowany w trakcie snu. Śledczy zatrzymali Dorotę jako podejrzaną o dokonanie zabójstwa swojego męża. W trakcie zatrzymania we krwi miała nieco ponad pół promila alkoholu. Przyznała, że faktycznie piła tego wieczoru. Jaki miał być powód zbrodni? Tego dnia przypadały urodziny Doroty. Zdaniem prokuratury miała być wściekła, że mąż nawet nie złożył jej życzeń z tej okazji. Kiedy późnym wieczorem przyszedł i bez słowa zasnął, w kobiecie miało coś pęknąć. W domu zabezpieczono kartkę, na której kobieta zapisała plusy i minusy swojego związku. Ta kartka została potraktowana jako dowód, iż Dorota działała z premedytacją i dokładnie zaplanowała zabójstwo męża. Prócz tego, najprawdopodobniej chwilę przed śmiercią Leszka napisała ona list, w którym żaliła się na męża. Jego treść była następująca. Leszku, dziś są moje 33. urodziny. Zmarnowałeś mi życie. Masz mnie za nic, za dupę, której możesz używać, bo tak chcesz. Za gosposię, za sprzątaczkę. Dziękuję za zmarnowane życie. PS. Zabiłam się przez ciebie. Nie potrafisz być człowiekiem. Baw się dobrze. Mam nadzieję, że dzieci nie zostaną z tobą, bo byś je wykończył. Całe życie płakałam, cierpiałam, czekałam. Koniec. Klucze do sejfu, w którym trzymał broń, schowane zostały w jednej z maskotek Arka. Miało to być zabezpieczenie przed sytuacją, gdy w chwili wzburzenia któreś z rodziców będzie chciało sięgnąć po pistolet. Okazało się być to jednak niewystarczająco skuteczne. Ktokolwiek otworzył sejf i wyciągnął z niego broń, musiał wyciągnąć klucze z maskotki. Choć Dorota przedstawiała siebie jako wieloletnią ofiarę przemocy, to brakowało dowodów i świadków na to, że faktycznie tak było. W zasadzie wielu ludzi wiedziało o przemocy, ale wiedzieli to, ponieważ Dorota im o tym mówiła. Nikt z sąsiadów czy bliskich nie był świadkiem sytuacji, w której dochodziło do rękoczynów.
Rodzina Doroty twierdzi, że nie zdawała sobie sprawy z sytuacji, jaka miała miejsce w jej domu. Kobieta starała się za wszelką cenę nie pokazywać bliskim, że jest ofiarą przemocy. To dość często spotykana sytuacja. Kobiety wstydzą się, że są bite i starają się unikać tego tematu. Przed światem udając, że problemu nie ma. Choć znów to nie koresponduje z licznymi zawiadomieniami na policję. Dorota twierdzi, że nie pamięta, co się stało feralnej nocy i w jaki sposób doszło do śmierci jej męża. Zdaniem lekarzy, którzy ją przebadali, doszło do mechanizmu wyparcia i kobieta faktycznie może nie pamiętać momentu zabójstwa. W początkowej fazie śledztwa do zabójstwa Leszka przyznała się nastoletnia córka Doroty. Patrycja jednak szybko z tych zeznań się wycofała, a śledczy nie brali jej pod uwagę jako podejrzanej. Zamiast tego uwagę skupiono na Dorocie. Na broni, z której oddano strzał, nie było śladów odcisków palców Doroty. Albo pistolet został dokładnie wyczyszczony, albo kobieta go nie dotykała. Na ubraniach kobiety znaleziono jedynie śladowe ilości prochu. Znacznie więcej tych śladów zabezpieczono na rękach i ubraniach ofiary. Nie udało się ustalić dokładnej godziny zgonu Leszka. Arek niczego nie słyszał. Patrycja obudziła się około północy. Nie udało się też dowiedzieć niczego od sąsiadów. Ci zbudzeni zostali przyjazdem karetki pogotowia. Minęło trochę czasu, nim dowiedzieli się, co się wydarzyło za murami willi. Śledczy ustalili, że w dniu zabójstwa córka oskarżonej pisała do kilku osób, iż jej matka jest w morderczym nastroju. Wówczas nikt nie przypuszczał, że mogło być to aż tak dosłowne. Z informacji zebranych przez śledczych wynikało, że Dorota w ostatnich tygodniach przed zabójstwem uczęszczała na strzelnicę, by doskonalić swoje umiejętności strzeleckie. To kolejny fakt wskazujący na to, iż kobieta przygotowywała się na ten moment. Relacje rodziny zamordowanego mężczyzny przeczyły wersji forsowanej przez oskarżoną. Ich zdaniem Leszek nie był agresywny. Dorota natomiast ich zdaniem kierowała się pobudkami finansowymi. Pozbywając się męża, liczyła na to, że majątek po nim przypadnie jej. Brat Leszka nie przepadał za szwagierką. Sądził, iż związała się z nim właśnie dla pieniędzy. Choć kobieta twierdziła, iż Leszek molestował ich syna, to nie było żadnych dowodów na to, że dochodziło do tego typu czynności. Sam chłopak nie potwierdzał tego w swoich zeznaniach. Dorota została przebadana przez psychiatrów. Ci u oskarżonej zaobserwowali wysoki iloraz inteligencji.
Ich zdaniem ma ona histrioniczne zaburzenie osobowości. Charakteryzuje się ono teatralnością i dramatyzowaniem. Lubi zwracać na siebie uwagę. Jednocześnie ma osobowość psychopatyczną. Ma skłonności do manipulacji i konfabulacji. Potrzebowała uznania środowiska. W jej mniemaniu mąż nie poświęcał jej odpowiednio dużo uwagi, co wzbudzało w niej frustrację. Ruszył proces. Uznano, że była ona poczytalna w chwili zabójstwa. Mogła zatem odpowiadać za ten czyn. Ona sama przez cały czas konsekwentnie twierdziła, że jest niewinna. Ruszył proces. W roli oskarżyciela posiłkowego wystąpił brat zamordowanego mężczyzny. Powołano biegłego, który miał stwierdzić, czy kobieta dokonała zbrodni z premedytacją. Pierwsza opinia wskazywała na to, że była to zbrodnia w afekcie. Kobieta miała być powodowana wieloletnim stresem i obawą o własne życie. Sąd postanowił powołać kolejnych biegłych. Ich opinia była zgoła inna. Stwierdzili oni, że o żadnym afekcie nie mogło być mowy. Dorota dopuściła się zabójstwa z premedytacją, wcześniej dokładnie je planując. W trakcie rozprawy Dorota skorzystała z prawa do odmowy składania zeznań. Sama Dorota była przekonana, że sąd wydał wyrok jeszcze zanim rozpoczęła się rozprawa i nie była w stanie przekonać go do swoich racji. Wkrótce zapadł wyrok. Sąd uznał, że Dorota jest winna zarzucanych jej czynów. Skazał ją na karę 25 lat pozbawienia wolności. Był to surowy wyrok jak na tego typu zabójstwo i okoliczności mu towarzyszące. Nie jest to moja opinia, a po prostu stwierdzenie oparte na obserwacji podobnych spraw. Wynikało to z faktu, że sąd uznał historię z wieloletnią przemocą za nieprawdziwą. Sąd, uzasadniając wyrok, stwierdził, że Dorota Kaźmierska jest osobą zdemoralizowaną, u której istnieje mała szansa na resocjalizację. Samą zbrodnię miała popełnić z premedytacją, planując ją od pół roku. Obrona złożyła apelację. Dorota karę odbywała w zakładzie karnym w Grudziądzu. Była więźniem wzorcowym. Podjęła pracę. Opiekunowie na jej temat mieli dobre opinie. W trakcie rozprawy apelacyjnej Dorota próbowała forsować wersję, jakoby za zabójstwo Leszka odpowiedzialna była jej córka. Sama Patrycja przez jakiś czas przyznawała się do popełnienia tej zbrodni. Jak potem przyznała, zrobiła to celowo, ponieważ wiedziała, że ona trafiłaby do poprawczaka i szybko by stamtąd wyszła. Apelacja nie przyniosła pożądanych efektów. Sąd apelacyjny podtrzymał wyrok sądu pierwszej instancji, jednocześnie kara 25 lat się uprawomocniła.
Przyjrzeć się tej sprawie postanowiła Fundacja Lex Nostra. Dorotę określano jako wieloletnią ofiarę tyrana. Próbowała ona wyjść z tego związku, ale była z tym zupełnie sama. Otoczenie jej nie pomogło, a policja i prokuratura była bierna względem jej życiowego dramatu. Każda próba ucieczki od agresji kończyła się jej spotęgowaniem. Zdaniem przedstawicieli fundacji w tej sprawie przypisywano sprawstwo Dorocie, choć nie zebrano odpowiednich dowodów obciążających ją. Nie przesłuchano też świadków, których zeznania mogły pomóc Dorocie. Dorota, zapytana o to, co poradziłaby kobietom żyjącym w związkach z partnerami przemocowymi, powiedziała, że doradziłaby im, żeby się spakowały, uciekały jak najdalej od sprawcy i nigdy nikomu nie mówiły, gdzie są, bo to jest chyba jedyne wyjście. W roku 2012 w ramach telewizji śniadaniowej Dzień Dobry TVN powstał program o sprawie zabójstwa Leszka Kaźmierskiego, a raczej o historii Doroty. Jednym z gości w programie była matka kobiety. Przedstawiła ona swoją perspektywę całej sprawy. Według niej to jej córka była wieloletnią ofiarą tyrana. Skazana i jej rodzina z pomocą fundacji Lex Nostra walczyli o ponowne zbadanie sprawy. Również w roku 2012 Dorota złożyła wniosek o ponowne rozpatrzenie tej sprawy. Wniosek ten został jednak odrzucony. W roku 2013 Dorota wnioskowała o przerwę w odbywaniu kary ze względu na zły stan psychiczny jej syna. Chłopak w tamtym czasie borykał się z depresją i pojawiły się u niego zachowania o charakterze samobójczym. Początkowo sąd nie wyraził na to zgody. Uznał, iż chłopak ma prawnych opiekunów w postaci dziadka i babci i oni są w stanie zadbać o jego zdrowie. Skazana złożyła apelację od decyzji sądu i ta apelacja przyniosła efekt. Sąd apelacyjny przychylił się do jej prośby. W październiku roku 2013 wyszła na przerwę w odsiadce. Ta miała się zakończyć we wrześniu roku 2014. Podczas swojego pobytu na wolności Dorota sprzedała nieruchomości należące do rodziny. Wśród nich znajdował się dom, biurowiec, a także mieszkanie w centrum Bydgoszczy. Udało się jej zainkasować dużą sumę pieniędzy. Łącznie było to kilka milionów złotych. W trakcie pobytu na wolności Dorota poinformowała swoich bliskich, że wyjeżdża nad morze. Pojechała sama, bez dzieci. Miała tam odpocząć. Nie wróciła do domu. Nie stawiła się też w więzieniu, gdzie miała odbyć resztę kary. Od tego momentu była już traktowana jako uciekinier.
Wszczęto poszukiwania. Za kobietą wydany został list gończy. Polska policja podejrzewała, że wyjechała za granicę z pieniędzmi, by tam rozpocząć nowe życie. Jej rodzina przekonywała, że nic nie wie na temat miejsca jej pobytu. Dorota miała zerwać jakikolwiek kontakt z bliskimi. W jej poszukiwania zaangażował się także Europol. Wydany został za nią europejski nakaz aresztowania. Dorota była jedną z najbardziej poszukiwanych kobiet w Unii Europejskiej. Za pomoc w jej odnalezieniu wyznaczona została nagroda w wysokości 10 tysięcy złotych. Uruchomiono wówczas akcję pod nazwą Przestępstwo nie ma płci. Jednak poszukiwania nie przynosiły efektów. Do czasu. W roku 2019 efekty przyniosła współpraca policji bydgoskiej z policją niemiecką. Polscy śledczy dotarli do informacji, gdzie mogła znajdować się poszukiwana kobieta. 22 października roku 2019 w Niemczech, w mieście Wuppertal, kilkadziesiąt kilometrów od granicy z Holandią, tamtejsza policja natrafiła na kobietę. Identyfikowała się innym nazwiskiem, bardzo zmieniła swój wygląd zewnętrzny. Dopiero pobranie próbki DNA pozwoliło na potwierdzenie, że była to poszukiwana od 5 lat Dorota Kaźmierska. Kobieta wróciła do więzienia, gdzie czeka ją dokończenie odsiadywania wyroku. Z racji ucieczki szanse na warunkowe wyjście diametralnie spadły. Do tego za ucieczkę czeka ją kolejny rok odsiadki. I to już wszystko, co miałem wam do przekazania. Media lubią przedstawiać historie jako jednostronne, ponieważ ludzie lubią opowiadać się po jednej ze stron. Łatwo jest wówczas współczuć jednej osobie, a drugiej nienawidzić. A jak wiadomo, emocje zawsze się klikają. Dlatego właśnie przez jedną stronę Dorota przedstawiana jest jako ofiara kata doprowadzona do ostateczności, a przez drugą jako wyrachowana psychopatka, która zabiła swojego męża i próbowała go już pośmiertnie oczerniać. Ja natomiast jestem daleki od takiego subiektywnego przedstawiania historii. Każdy z Was ma własny rozum i sam oceni, jak było w tym przypadku. Dziękuję Wam za dziś i zapraszam do wysłuchania poprzednich odcinków, a także oczekujcie na kolejne.